Gigantyczne i historyczne spadki na rynku kryptowalut. Co powinieneś wiedzieć? Tragiczna sytuacja projektu Luna i UST. Czy ten projekt ma jeszcze szansę, żeby kiedykolwiek się odbić? Oraz dlaczego największa wartość na rynku kryptowalut została właśnie zachwiana i warto wiedzieć dokładnie, o co chodzi. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie, chociaż dzisiaj w nie najlepszych okolicznościach. Dlaczego? Ponieważ na rynku kryptowalut mamy, można powiedzieć, tragiczne wydarzenia. I oczywiście na rynku kryptowalut mieliśmy dużo takich tragicznych wydarzeń, to jednak te, które właśnie się dzieją, które miały miejsce w ciągu kilku ostatnich dni, moim zdaniem będą miały gigantyczny wpływ na cały rynek kryptowalut i na rozwój tego rynku przez kolejne miesiące i przez kolejne lata. Porozmawiamy dzisiaj oczywiście o kilku dość istotnych informacjach z rynku. Przyjrzymy się całej sytuacji Luny i UST, ponieważ jest tam kilka smaczków i przede wszystkim wniosków, które płyną z tego wydarzenia, o których powinieneś dzisiaj wiedzieć. Także spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ten projekt ma jeszcze jakiekolwiek szanse na to, aby w przyszłości przekonać do siebie inwestorów. Także koniecznie, ale to koniecznie dzisiaj zostań do końca. Pamiętajcie także, że na rynku kryptowalut jest coraz więcej oszustów, którzy podszywają się pod różnych twórców, także pode mnie. Więc jeżeli chcecie mieć pewność, że obserwujecie moje oficjalne konta, tutaj poniżej w opisie pod każdym wideo znajdziecie linki do mojego oficjalnego Instagrama, Facebooka oraz Twittera. Znajdziecie tutaj także informacje na temat wszystkich rzeczy, które ja bym zrobił krok po kroku, gdybym faktycznie zaczynał od zera, więc jeżeli jesteś osobą początkującą, myślę, że warto tutaj zajrzeć oraz znajdziecie tutaj linki do giełd, z których ja osobiście korzystam. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, pomyśl także o dzwoneczku, jeżeli chcesz, aby YouTube Ciebie informował na bieżąco, kiedy te wideo na YouTubie się pojawią. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne. Wszystko zobaczysz w tych materiałach, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinGecko i mamy bitcoina za 28 016 dolarów, to jednak wiedz, że bitcoin spadł poniżej 27 tysięcy dolarów. To jednak jeżeli spojrzymy na oprocentowanie, jakim dzisiaj może się nie poszczycić bitcoin, wciąż jest one dużo lepsze niż większość rynku. Nawet Ether spada 20% w dół, dlatego moim zdaniem bardzo ważne jest, abyśmy teraz dokładnie zrozumieli, co nie tylko stoi za tymi spadkami, ale także co te wydarzenia mogą dla nas oznaczać w przyszłości. Zauważcie ostatnie 24 Godziny. Mamy tutaj kilka projektów, które robią pozytywne wyniki, to jednak nie oszukujmy się, chociażby UST to właśnie wokół tego projektu dzisiaj jest najwięcej negatywnego szumu, ponieważ jest to stablecoin, powinien być stabilny, powinien być wart $1, jednak tak nie jest. Tą historię także za chwilę przytoczymy. Ogólnie, jeżeli spojrzymy na cały rynek, zauważcie kilkadziesiąt procent w ciągu 24 godzin. Jeżeli oglądacie ten kanał od powiedzmy 6-12 miesięcy, to takich dni w ogóle jeszcze nie zobaczyliście. Dlatego mówimy tutaj o pewnych historycznych wydarzeniach. Jeżeli spojrzymy na rynek z perspektywy ostatnich 7 dni, Terra Luna minus 99,9%, czyli faktycznie można powiedzieć, że ten projekt idzie do przysłowiowego zera i mamy także gigantyczne dwucyfrowe 50-60% spadki. Jako że dzisiaj moim zdaniem ceny nie są aż tak mocno istotne, ponieważ to, co faktycznie fundamentalnie za kurtyną się dzieje na rynku kryptowalut, jest dużo ważniejsze. Szybko lukniemy sobie na wykresy i przechodzimy do głównych informacji. Bitcoin póki co łamie bardzo ważny poziom wsparcia na poziomie 29-30 tysięcy dolarów. Niestety, ale przebicie tego poziomu i utrzymanie się pod tym poziomem nie wróży dla rynku kryptowalut nic dobrego na kolejne miesiące, ponieważ zazwyczaj, jeżeli przebijamy tak bardzo ważne wsparcia, nie wracamy zbyt szybko. Dlatego na ten moment przynajmniej ja dla siebie obserwuję, co się wydarzy do końca tego tygodnia. Jeżeli zamkniemy się z tą świecą powyżej poziomu 29 tysięcy dolarów, można powiedzieć, że sytuacja przynajmniej na chwilę została uratowana. Jeżeli nie, moim zdaniem warto oczekiwać, przygotować się na dalsze spadki. I znowu nieważne, co myślisz, ważne, co robisz. W ostatnim materiale dzieliłem się z wami tym, że na tych dokładnie tutaj poziomach wróciła spora część moich stablecoinów na rynek, głównie właśnie w bitcoina. To jednak wciąż część stablecoinów na moim portfelu jest. Jeżeli spadniemy do 25 tysięcy dolarów, tutaj co nieco jeszcze dołożę i następnie będę trzymał na kolejne takie właśnie wyprzedaże, jakie mamy dziś, czyli kolejne dwucyfrowe duże wyniki. Póki co jest zbyt dużo niepewności, przynajmniej w moich oczach, jeżeli chodzi o altcoiny, więc tutaj po prostu jestem ultra, ultra ostrożny. Przejdźmy jeszcze na szybciutko na wykres dominacji altcoinów, ponieważ mogło się wydawać, że altcoiny zaczynają się poniekąd odklejać od samego BTC, głównie oczywiście chodzi tutaj o Ethera, to jednak oczywiście kiedy przyszedł moment takiego prawdziwego sprawdzianu, ponownie widzimy, że kapitał z jednej strony idzie oczywiście w stablecoiny, z drugiej strony ludzie z altcoinów wracają z powrotem do bitcoina i tym samym dominacja bitcoina zaczyna ponownie rosnąć. Na ten moment jeszcze bronimy poziomu tutaj tego, jeżeli chodzi o Ethera, czyli 0,068, to jednak wygląda na to, że jeżeli dalej będziemy mieli taką niepewność na rynku, zarówno Ether, jak i cały rynek altcoinów będzie dalej do bitcoina tracić. I nie wiem teraz, jak długo jesteś na rynku kryptowalut. Ja pamiętam w roku 2018 takie momenty, kiedy mieliśmy faktycznie takie dni jak dzisiaj, czyli minus 30, minus 40% na altcoinach i mogłoby się wydawać, że jest to dobry moment na zakupy. I załóżmy, że jakiś coin jest warty 10 dolarów, spada o 50% na 5 dolarów. Zdaje się, że jest to dobry zakup. Później jednak, jeżeli faktycznie będzie to długoterminowa bessa i faktycznie rynek dalej będzie kapitulować, będzie to oznaczać, że altcoiny będą cierpieć dużo, dużo mocniej. I tak samo jak w roku 2018 wiele altcoinów zjechało po 90, 95, 99% w dół. Oczywiście mówimy tutaj od poziomu ATH, tak samo może być tym razem. I te wydarzenie, które miało teraz miejsce, moim zdaniem właśnie to potwierdza. Dlatego miej na uwadze, jeżeli nie wróci pozytywny sentyment na rynek, faktycznie altcoiny mogą zaliczać kolejne takie spadki i wciąż głównym beneficjentem długoterminowo tego będzie Bitcoin. Dlatego jeżeli coś dokładam, w tym momencie jest to tylko i wyłącznie BTC i jeszcze póki co jednak w mniejszych ilościach ETH. Dlaczego nie inne altcoiny? Ano dlatego, że moje postrzeganie ryzyka na tym rynku i akceptacja ryzyka jest na odpowiednim poziomie. Twoje postrzeganie ryzyka jest najprawdopodobniej na zupełnie innym poziomie i dla mnie, pomimo tego, że uderzamy w tą linię trendu wzrostowego na wykresie dominacji altcoinów, gdzie rozmawialiśmy o tym, że tutaj może być potencjalny dobry moment na to, aby w altcoiny wejść, musiałby przynajmniej w moich oczach zostać spełniony jeszcze jeden warunek, czyli cena bitcoina musiałaby się ustabilizować. A jak możecie zauważyć, absolutnie stabilna nie jest i po przebiciu tak ważnych poziomów po prostu prawdopodobieństwo na kolejne negatywne scenariusze w tym momencie w moich oczach rośnie. Wiele osób na rynku kryptowalut obwinia dzisiaj UST i Lunę za to, co dzieje się na rynku krypto. Prawda jest jednak taka, że w głównej mierze oczywiście, że tak, to jednak są jeszcze inne rzeczy, o których także cały czas w tym kanale rozmawiamy. Są sprawy geopolityczne, są sprawy makroekonomiczne i na to musimy także zwracać uwagę. Przede wszystkim wczoraj wyszły także informacje o tym, jak wygląda inflacja w Stanach Zjednoczonych, a ta inflacja niestety okazała się wyższa od oczekiwań, zarówno rok do roku, tak samo miesiąc do miesiąca, ponieważ jeżeli chodzi o miesiąc do miesiąca, mamy wzrost inflacji o 0,3%, natomiast pomimo tego, że inflacja 8,3% w kwietniu jest mniejsza od tej marcowej 8,5%, to jest, co bardzo ważne, wyższa od oczekiwań, a te oczekiwania były niższe, więc te informacje były negatywne i tym samym, jak już wiecie chociażby z ostatniego materiału, mamy bardzo dużą korelację rynku tradycyjnego z rynkiem kryptowalut, póki co jeszcze wciąż, a wczorajszy dzień na rynku tradycyjnym, chociażby na S&P 500, zaliczył kolejny dołek. Jesteśmy coraz, coraz, coraz niżej, co także krótko, średnioterminowo dla bitcoina nie wróży nic dobrego. Jakby mało tego było, wciąż dolar się umacnia. Zauważcie, wybijamy kolejne lokalne szczyty, a jak wiecie, rynek bitcoina, rynek kryptowalut jest skorelowany z rynkiem tradycyjnym z jednej strony, z drugiej strony jest jednak odwrotnie skorelowany do siły dolara. Jeżeli rynek postrzega siłę w dolarze, będzie chciał do dolara wychodzić, będzie chciał dolara trzymać. Dopiero jednak w momencie, kiedy popyt na dolara zacznie tutaj spadać, będzie to moment, kiedy ludzie zaczną postrzegać dolara jako nieco bardziej ryzykowny i dopiero wtedy zaczną tego dolara ponownie w inne aktywa wkładać. Mam nadzieję, że ma to dla Was sens. Na ten jednak moment sytuacja geopolityczna nie wróży nic dobrego, tym bardziej, że mamy wyższe wyniki niż oczekiwania, co także sprawia, że na rynku mamy większą niepewność co do tego, co zrobi Fed, ponieważ jeżeli tutaj te wyniki byłyby zgodne z oczekiwaniami lub lepsze, Byłby to sygnał, a wręcz pewność, że Fed swoich decyzji nie zmieni, chociażby co do tego, jak podnosić stopy procentowe, czy też do tego, w jaki sposób pozbywać się aktywów ze swojego portfela. W tym momencie niepewność narasta i pojawiło się pytanie, czy Fed nie zdecyduje się podnieść stóp procentowych o większą wartość niż było to wstępnie zakładane. Kolejna informacja, która może nie jest jakimś bezpośrednim powodem, ale jakiejś tam małej oliwy do ognia dolewa, jest sytuacja na Coinbase związana z Indiami. Nie tak dawno w Indiach znowu wyszły różne regulacje, ponieważ regulacje, które się pojawiły, bardzo mocno zniechęcają do tradowania, ponieważ podatki poszły bardzo, bardzo, bardzo mocno w górę. I tym samym Centralny Bank Indii także poprosił Coinbase, aby zaprzestali obsługiwać klientów z Indii, więc na rynku mniej kapitału, mniejsza płynność, niestety pozytywną informacją to nie jest. Przechodzimy jednak do gwoździa programu, ponieważ w ostatnim materiale, jeżeli tego materiału jeszcze nie widziałeś, zachęcam Ciebie, abyś go po prostu obejrzał. Będziesz miał w ten sposób nieco szerszą perspektywę, ponieważ tam poruszyliśmy temat UST. Dzisiaj jednak, jako że na rynku pojawiło się dużo więcej informacji, dużo więcej danych oraz oczywiście pewne smaczki, które pokazują nam, że to, co się stało z Luną, oczywiście przypadkiem nie było. Jak mogliście już zauważyć, Luna spadła o 99,9%. Natomiast jeżeli spojrzycie na stablecoina, z którym to kooperuje Luna bardzo mocno, mówimy tutaj oczywiście o Terra USD, zauważcie, że mamy cenę 56 centów. Tutaj jednak wczoraj spadliśmy na poziom 22 centów, czyli kryptowaluta, stablecoin, który powinien zabezpieczyć kapitał inwestorów, w tym momencie sprawiła, że wiele osób poszło z przysłowiowymi torbami. Jest to historia naprawdę bardzo, bardzo smutna. Naszym zadaniem jest jednak, aby sprawdzić, co faktycznie tutaj się wydarzyło, zrozumieć to i wyciągnąć odpowiednie wnioski, tak po prostu, aby być nieco mądrzejszym na przyszłość. Gwoli przypomnienia dla osób, które są nowe na tym kanale, szybko o samych stablecoinach. Stablecoiny są to kryptowaluty, które są oparte o dolara, o wartość dolara, czyli jedna jednostka danego stablecoina, czy jest to Tether, USDC czy BUSD, powinna cały czas odpowiadać wartości jednego USD. Jednak jak możecie zauważyć, na rynku dzieje się różnie. Mamy wzrosty, mamy spadki i te stablecoiny tak do końca stabilne nie są. Jednak tutaj musimy wyróżnić dwa rodzaje stablecoinów. Jedne są to te oparte o prawdziwego dolara i o rezerwy w różnych aktywach, faktycznych, prawdziwych aktywach. Tak chociażby jak Tether czy USDC posiadają rezerwy w gotówce, posiadają rezerwy w papierach wartościowych, oczywiście w różnych proporcjach, ponieważ cały czas jest tu oczywiście obawa o to, co się dzieje z Tetherem. Do tego jednak jeszcze za chwilę przejdziemy. To jednak za tymi aktywami stoją inne aktywa, które pokrywają tą wartość, więc jeżeli ktoś wchodzi na rynek kryptowalut, przychodzi do Tethera, dzień dobry, poproszę 100 milionów USDT, tak po prostu, aby mógł na rynek kryptowalut wejść, wpłacają 100 milionów dolarów, otrzymują 100 milionów USDT, i sobie zaczynają handlować. I odwrotnie, jeżeli chcą się skeszować, idą z powrotem do Tethera. Proszę, tutaj wasze jest 100 milionów USDT, proszę mi oddać 100 milionów USD. Tak to oczywiście w dużym skrócie działa. Są jednak inne stablecoiny, tak zwane stablecoiny algorytmiczne. Głównym ich reprezentantem jest oczywiście UST. Kolejnym jest Neutrino USD. Jest jednak tych stablecoinów nieco, nieco więcej. W jaki sposób one działają? Ano w taki, że nie mają prawdziwych rezerw gdzieś za sobą, są jedynie podpięte pod algorytmy, które współdziałają z innymi kryptowalutami tak, aby regulować cenę danego stablecoina. W przypadku Terry UST jest to właśnie Luna i w momencie, kiedy wartość UST zaczęła się wahać, czy to szła w górę, czy to w dół, ludzie byli motywowani co do tego, aby USD na Lunę wymieniać i odwrotnie, w zależności od tego oczywiście, w którym kierunku były odchylenia cenowe. Zazwyczaj jednak były to dziesiąte części procenta. Tak samo jak w przypadku USDC, zauważcie, mamy 0,33% do góry i takie odchylenia na rynku kryptowalut praktycznie są każdego jednego dnia. To jednak Terra zsunęła się bardzo, bardzo mocno i przyjrzyjmy się, co tak naprawdę wydarzyło się od środka. Pojawiły się oczywiście pewne teorie spiskowe, z drugiej strony mamy pewne rzetelne dane. Przedstawię Wam dwie strony medalu, tak po prostu, abyście mogli dla siebie zdecydować, co dla Was ma sens. Moim zdaniem jest dużo kropek, które się łączą i o tym chciałbym właśnie teraz porozmawiać. Mamy tutaj informację o tym, że BlackRock i Citadel, BlackRock jest to oczywiście jedna z największych finansowych instytucji na świecie, pożyczyli nie tak dawno 100 tysięcy bitcoinów od Gemini. Na tę chwilę, w ciągu kilku ostatnich godzin, mamy tutaj informację chociażby z BlackRock, z Forbesa, że są to póki co plotki, ale czy na pewno za chwilę do tego dojdziemy. Następnie 25% z tych 100 tysięcy bitcoinów zostało wymienione na UST i następnie do Do Kwona ponoć udali się przedstawiciele tychże firm, aby zaproponować mu sprzedaż bitcoina za UST po dobrej cenie. I tutaj ponoć Do Kwon się zgodził. Póki co od samego Do Kwona nie mamy informacji, które mogłyby dementować to, o czym tutaj rozmawiamy. Jest jednak to bardzo, bardzo istotne, ponieważ pozwoli to Tobie zrozumieć, na jakim rynku cały czas inwestujemy. Do Kwon, godząc się na duże zakupy bitcoinów od właśnie BlackRock, zapłacił za te bitcoiny w kryptowalucie UST, co spowodowało, że z rynku zniknęła dość duża płynność tegoże stablecoina. Następnie w okolicach 7-8 maja zauważyliśmy, że na giełdy kryptowalut wpłynęło kilkadziesiąt tysięcy bitcoinów i głównie te bitcoiny wpłynęły na giełdy z dźwignią. I co to tak naprawdę dla nas oznacza? Jak możemy wywnioskować po cenie bitcoina, zostały te bitcoiny użyte, aby rynek shortować, czyli zostały otworzone pozycje na dalsze spadki na BTC. Jakby tego było mało, w okolicach 8-9 maja na rynek, na Binance zostało zrzuconych bardzo dużo UST, co spowodowało, że po raz pierwszy UST straciło swój peg dolarowy i odjechało do 98 centów, czyli mamy tutaj zjazd o 2%.
U wielu inwestorów w tym momencie odpaliła się żaróweczka, że jednak jest coś nie tak, ponieważ ta kryptowaluta, jako że jest podpięta pod algorytmy, powinna jednak bardzo mocno utrzymywać wartość jednego dolara. To z kolei spowodowało, że z projektu Anchor Protocol, gdzie było zamrożonych mnóstwo, wiele miliardów w UST, ludzie po prostu zaczęli się obawiać, że jednak ich środki nie są aż tak bardzo bezpieczne i zaczęli także swoje UST wymieniać na inne stablecoiny, co mogliśmy zauważyć spowodowało dalsze spadki na tej kryptowalucie, na tym stablecoinie. I w momencie, kiedy to miało miejsce, Luna Foundation, a właściwie rezerwy Luny, które miały zabezpieczać wartość właśnie UST, zostały opróżnione. I mówimy tutaj właśnie o 42 tysiącach bitcoinów. Jest to kwota prawie 2 miliardów dolarów. I pomimo tego, że zauważcie, ta kwota została na rynek wrzucona, nie zdołano zahamować spadku ceny UST. Spirala strachu zaczęła się jeszcze bardziej nakręcać, ludzie zaczęli wypłacać więcej UST i w ten sposób rynek nie był w stanie tego po prostu zaobserwować, ponieważ płynność na rynku po prostu nie była wystarczająca. A co się dzieje z ceną bitcoina, kiedy po pierwsze widzimy pierwsze wpływy dużych ilości BTC i cena bitcoina zaczyna lecieć w dół, na rynku mamy negatywny sentyment, następnie założyciel Luny także poniekąd zostaje zmuszony, co było wręcz do przewidzenia, ponieważ to, że faktycznie, aby ratować cenę UST, było oczywiste, że będzie musiało mieć miejsce, czyli wypłaty bitcoinów będą musiały mieć miejsce i będą musiały one być zrzucone na rynek. I faktycznie tak się stało. Te bitcoiny na rynek zostały wrzucone i ktokolwiek tutaj wcześniej zaczął bitcoina shortować i wrzucił taką dużą ilość bitcoinów, zaczął być na coraz większym proficie. Więc zakładając, że ta teoria mogłaby być prawdziwa, mamy tutaj dwa pierwsze wnioski. Przede wszystkim podmiot, instytucja czy jakiś jeden człowiek, który faktycznie się tym zajął, po prostu zgarnął profit. Pożyczył bitcoiny, następnie spuścił cenę bitcoina w dół, odkupił bitcoiny, które pożyczył i została mu oczywiście różnica. Z drugiej jednak strony wniosek płynie drugi, który moim zdaniem jest najistotniejszy. To nie jest tak, nawet jeżeli uważacie wy to za prawdę, że faktycznie został tutaj przeprowadzony zmasowany atak, to tylko jedynie pokazuje, że stablecoiny algorytmiczne nie do końca przynajmniej na dzień dzisiejszy są dobre. Dlaczego? Ponieważ po prostu mają luki, które ktoś może wykorzystać. Ja osobiście uważam, że stablecoiny algorytmiczne są oczywiście potrzebne, chociażby dlatego, aby DeFi mogło pracować dużo, dużo, dużo płynniej. Natomiast na dzień dzisiejszy spadło bardzo mocno zaufanie do stablecoinów algorytmicznych. Jeżeli spojrzymy na rynek stabli, możecie zauważyć, że inne, chociażby takie jak Neutrino, zaraz po tym jak cena UST zaczęła spadać, także ludzie od razu zaczęli się wycofywać, ponieważ zauważyli, że te algorytmy, które są podpięte pod stablecoiny, wcale nie są aż tak idealne. Oczywiście tą ewolucję będziemy cały czas obserwować i monitorować, to jednak póki co warto zrozumieć, że zaufanie do stablecoinów zostało złamane i to jest właśnie coś, co moim zdaniem dla rynku kryptowalut mogło przydarzyć się najgorszego. Pozwól, że za chwilę rozwinę. Lecimy oczywiście dalej, ponieważ rynek kryptowalut absolutnie się nie kończy. Przechodzimy przez ogromne turbulencje i warto te turbulencje zrozumieć. Spójrzmy jednak jeszcze na giełdy spot, ponieważ tutaj możemy zauważyć, że jeszcze póki co Ludzie są gotowi z tychże giełd spot wypłacać i cała akcja, jaka ma dzisiaj miejsce, wciąż jednak dzieje się na rynkach z dźwignią. Wczoraj napisałem serię tweetów na moim Twitterze. Jeżeli jeszcze nie obserwujesz mojego Twittera, zachęcam Ciebie, wszystkie linki do moich social media zostawiam poniżej w opisie i tutaj bardzo często pojawiało się pytanie i z drugiej strony stwierdzenie. Jedna część osób pytała, czy Twoim zdaniem Luna się jeszcze podniesie. Z drugiej strony były osoby i myślę, że jest spora szansa, że część z Was, którzy właśnie to wideo oglądają, także próbowaliście zaspekulować co nieco na cenie Luny i zaczęliście łapać spadające noże. I o tyle, o ile jeżeli patrzymy na spadki Bitcoina, Ethera czy innych kryptowalut, które są na rynku już wiele, wiele, wiele lat, możemy faktycznie mówić o panicznej wyprzedaży. Z jednej strony mamy wyprzedaż z portfela Luna Foundation, z drugiej strony, do czego za chwilę także przejdziemy, zauważycie, że ludzie w panice byli gotowi sprzedać swoje BTC, zaliczając ponad 8 miliardów strat. I tutaj zauważcie, że to jest tylko i wyłącznie na samym Bitcoinie, a to, co chociażby dzisiaj widzimy na rynku altcoinów, czyli te gigantyczne dwucyfrowe spadki w zaledwie 24 godziny, to nam mówi, że ludzie po prostu kapitulują i to kapitulują na całego. Czy jest to jednak racjonalne? Za wcześnie, żeby stwierdzić, natomiast w przypadku Luny jak najbardziej racjonalne jest. I już tłumaczę dlaczego. Przede wszystkim spadło zaufanie do stablecoinów algorytmicznych. I czy twoim zdaniem zaufanie odbudowuje się od tak, kiedy twoja dziewczyna lub twój chłopak ciebie zdradzają, myślisz, że za 3 sekundy będzie dobrze? Zaufanie jest to proces, który się odbudowuje bardzo długo, albo którego w niektórych przypadkach po prostu odbudować się nie da. Tym bardziej, że podczas tego całego zamieszania zaczęły wychodzić nieco inne, bardziej nieciekawe informacje. I teraz dlaczego ja uważam, że jest ultra niskie prawdopodobieństwo co do tego, aby Luna mogła się odbić tak samo jak UST? Ano chociażby dlatego, że okazało się, że Do Kwon był wcześniej i odpowiadał za projekt, który padł. Był to też stablecoin algorytmiczny, który nazywał się Basis Cash. I teraz wychodzi taki, powiedzmy w cudzysłowie, kwiatek. Twoim zdaniem osoba, która ma zaliczoną taką wtopę na rynku kryptowalut, teraz ma drugą wtopę, w oczach inwestorów będzie osobą godną zaufania. Być może jeżeli zmieni się cały board, zmieni się właściciel, przyjdą nowi ludzie i zaczną to budować od podstaw, ze zgliszczy, może to mieć jakiś sens. Wiedz jednak, że tutaj chodzi o zaufanie. Zaufanie, które tak naprawdę jest tym takim dżemem, tym złotem, który reprezentuje rynek kryptowalut. I w tym momencie zostało to złamane i moim zdaniem potrzeba teraz będzie czasu, aby to zaufanie odbudować. To jednak, co gorsza, nie jest to koniec historii, ponieważ sytuacja ze stablecoinem algorytmicznym przerzuciła się na rynek tradycyjny, kryptowalutowy. I mówimy tutaj o głównych stablecoinach, takich jak Tether, USDC i BUSD, które oczywiście są topowymi kryptowalutami, topowymi stablecoinami na rynku. Zauważcie, że Tether w ciągu 24 godzin spadł tutaj na tym zdjęciu o 1,4%. Jeżeli spojrzymy sobie teraz, Tether jest co prawda 0,5% poniżej swojej wartości jednego dolara. To jednak były tutaj odchylenia rzędu 2%, a w przypadku BUSD czy USDC mieliśmy plus 4% na stablecoinie. I to nie jest tak, że fajnie, jeżeli cena stablecoina idzie w górę, ponieważ to oznacza, że coś się na tym rynku zaczyna dziać. I to oczywiście, co wydarzyło się z UST, to co wydarzyło się z Luną, zaczęło rzutować na rynek tradycyjny. Tutaj, jak możecie zauważyć, ludzie sprzedają swojego Tethera za inne ważne stablecoiny na rynku. Oczywiście w tym momencie powstaje okazja arbitrażowa, z której to oczywiście ludzie korzystają. Ja myślę, że ta sytuacja się unormuje i te trzy topowe stablecoiny wrócą mniej więcej do pozycji swojego jednego dolara i to w bardzo krótkim czasie. To jednak jest to co najmniej niepokojące i patrząc właśnie na tą jedną konkretną informację, moim zdaniem jest to taki gwóźdź do trumny, do i tak już bardzo, ale to bardzo negatywnych emocji, które to ludzie na rynku dzisiaj mają. I tym samym to powoduje, że ludzie się jeszcze bardziej wyprzedają, chcą jak najszybciej się skeszować, ponieważ jeżeli stablecoiny upadną, jeżeli Tether upadnie, wiedz, że z rynkiem kryptowalut bardzo, ale to bardzo długo dobrze nie będzie. Pozostaje więc pytanie, czy to jest moment, aby faktycznie się cashować i zdjąć z siebie to ryzyko? Sam tutaj musisz dla siebie odpowiedzieć. Dałem także dzisiaj tweeta, że osobiście z tych stablecoinów, które posiadam, na obecną chwilę ponad 90% jest to po prostu USDC. Dlaczego? Ponieważ USDC jest to coin, który jest regulowany w Stanach Zjednoczonych i można powiedzieć, że cieszy się największym zaufaniem. I tym samym już od długiego czasu obserwujemy, że zwiększa się jego dominacja na rynku, ponieważ Tether tym zaufaniem przestaje się cieszyć coraz, coraz, coraz mniej. Jednak nie oznacza to, że ludzie wychodzą całkowicie, że chcą wyprzedać się całkowicie z całego Tethera. Nawet jeżeli miałoby to miejsce i Tether faktycznie miałby pokrycie, czy to w walutach, czy to w innych aktywach, które mógłby bardzo szybko upłynnić, problemu by tak naprawdę nie było. Oczywiście rynek kryptowalut poleciałby w dół, ale nie byłoby tutaj problemu z zaufaniem. Tym razem UST przyczyniło się do zachwiania zaufania i tym samym na rynku mamy gigantyczne problemy, które moim zdaniem mają szansę ciągnąć się za nami przez kolejne miesiące, a już na pewno wpłyną na to, jak będzie wyglądał rynek kryptowalut na kolejne lata. Dlaczego? Ponieważ chociażby już pani Yellen także skomentowała to, co dzieje się z UST i oczywiście w jej oczach jak najszybciej trzeba uregulować stablecoiny. I moim zdaniem cały czas toczy się gra decentralizacja kontra centralizacja. Stablecoiny, które dzisiaj na rynku znamy, versus potencjalne CBDC, które pojawią się na świecie już w najbliższych latach. I w tym momencie niestety jest 0-1 dla nich. I dlaczego o tym zaufaniu mówię? Dlaczego mówię o zaufaniu jako tym głównym aktywie, tym, czym kryptowaluty mogą tak naprawdę chwalić się wśród innych aktywów? Ano dlatego, że wszystko oczywiście rozpoczęło się od Bitcoina. Bitcoin rozwiązuje wiele różnych problemów, potencjalnie długoterminowo, ale to, co rozwiązuje na pewno, jest to właśnie element zaufania, ponieważ dzisiaj mamy wątpliwości co do tego, jak wyglądają rezerwy w złocie, chociażby jakiegokolwiek banku centralnego, który daje swoje raporty. W jaki sposób chcesz to zweryfikować? Kolejna rzecz, jak wygląda dzisiaj zaufanie do polityków, czy to w naszym kraju, czy to w krajach innych. To zaufanie jest bardzo, bardzo małe i pojawia się aktywo, które tak naprawdę jest oparte o matematykę i stąd tak naprawdę między innymi w Bitcoinie dzisiaj taka wartość po 13 latach na rynku. I to zaufanie moim zdaniem warto pielęgnować. Jednak w przypadku, jak możecie zauważyć, innych kryptowalut, te, które miały okazać się zdecentralizowane, czy to w przypadku stablecoinów, które miały być stabilne, to zaufanie jest ultra, ultra niskie. I tym bardziej, znowu patrząc z perspektywy risk to reward, moim zdaniem długoterminowo zwiększa się szansa, że jednak Bitcoin, właśnie poprzez to, że to zaufanie w przypadku Bitcoina jest na najwyższym poziomie, będzie zgarniał coraz to, coraz to większy udział w rynku, pomimo już dzisiejszych swoich wycen. Jest jeszcze jednak jedna rzecz, którą chciałem się z Tobą dzisiaj podzielić. Jak już wiecie, na rynku mamy realizację gigantycznych strat. Zauważcie, że ostatnio takie straty rynek był gotów zrealizować tutaj na przełomie maja i czerwca roku 2021, kiedy to cena bitcoina spadła z 67 tysięcy dolarów na 29 tysięcy dolarów. I teraz mamy sytuację bardzo, bardzo podobną. Czy jest to finałowa kapitulacja? Oczywiście czas pokaże. Miejcie po prostu na uwadze, że to, co wydarzyło się z Luną i z UST, ma gigantyczny wpływ na cały rynek kryptowalut i ta niepewność, którą dzisiaj ogólnie mamy na świecie w przypadku kryptowalut, niestety, ale będzie ona na jeszcze nieco większym poziomie na pewno przez kolejne kilka dni, kilka tygodni i miejmy nadzieję, że nie przez kolejne kilka lat. Natomiast zostawiając ten cały temat z boku, jeżeli mamy realizację tak dużych strat, co tak naprawdę się wydarzyło? Znowu na szybciutko wracamy do ilości bitcoinów na giełdach. Jak już wiecie, większość bitcoinów, które na rynek wpływały, wpłynęły na rynek z dźwignią. Natomiast oczywiście na rynkach spot mamy sytuację nieco odwrotną, więc popyt powiedzmy na realnego bitcoina póki co jeszcze jest. Jeżeli spojrzymy na bitcoiny, które są przechowywane na portfelach ponad jeden rok, tutaj także nie mamy załamania, więc widzimy, że długoterminowi inwestorzy nie kapitulują. Plan C także to zauważył. Zauważcie tutaj, mamy wykres i pomimo tego, że mamy na rynku dość znaczące spadki, nie widzimy kapitulacji długoterminowych inwestorów, co zazwyczaj ma miejsce właśnie w takich momentach. Nowy na kanale, łap tutaj serię darmowych poradników, darmowych szkoleń, które pomogą Tobie na tym rynku wystartować przede wszystkim z głową. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Trzymaj się, dzięki, samych dobrych, mądrych decyzji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!